Drugą rzeczą są tak zwane bloki, które tutaj Państwo macie po prawej stronie. Te bloki domyślnie są w zasadzie włączone dwa. To znaczy mamy blok ułatwiania dostępu, no taki, który, który szczególnie osób, dla osób słabowidzących na przykład mogą sobie przestawić chociażby w odpowiedni tryb po to, żeby łatwiej mogli sobie przeglądać tę stronę, ale również możemy sobie takie bloki dodawać. Aha, jest jeszcze ten blok oczywiście administracyjny, który Państwo pewnie bardzo dobrze znacie, zresztą będziemy do niego często wracać. Jest to blok związany po prostu z dodawaniem między innymi użytkowników, z edycją w ogóle, włączaniem edycji, raportowaniem, tak, tutaj kopiowaniem różnych rzeczy związanych właśnie z kursem. A zatem taki blok tutaj, no on jest bardzo ważny, między innymi też tutaj choćby z tego tytułu, że wiele takich administracyjnych rzeczy się dzieje. Żeby włączyć kolejny blok związany z tą częścią prawą, należy wejść oczywiście do trybu edycji i na samym dole zobaczą Państwo wtedy y, możliwość dodawania bloków, czyli dodawania, no dodajmy sobie tutaj dwie rzeczy może. Pierwsza rzecz to taka, żeby ułatwić dostęp do kursu uczniom yy, zdalnie, na przykład poprzez telefon. Państwu pokażę, jest taka możliwość jak generowanie Q R kodu. Q R kod to jest, yy, to jest Q R kod, który wskazuje po prostu na kurs, w którym jesteśmy. Także tu widać, że za pomocą telefonu komórkowego na przykład uczniowie mogą się bezpośrednio od razu połączyć z naszym, z naszym kursem. I nie, no nie, no wymaga to oczywiście logowania, wiadomo, ale no jest to rozwiązanie bardzo szybkie, bo y, y, pokazujemy ten Q R kod choćby w klasie, no ale teraz też zdalnie można to tutaj włączyć i y, sobie, y, i, i sobie po prostu łączą się z tą platformą.